Hej, witajcie moi drodzy, ja jestem Brouli, witam was bardzo serdecznie w kolejnej ankiecie głosowania na kolejną serię. Moi drodzy, zakończyłem nagrywać Skyrima już jakiś czas temu, dosyć spory czas temu, bo jakiś miesiąc temu. Tylko przez jakiś czas nie wrzucałem odcinków, ponieważ chciałem do końca wrzucić The Returninga, Gothica 2, którego ukończyłem i wrzuciłem go do końca już. Strasznie długa seria. No i teraz zaczynam wrzucać właśnie Skyrima. Wyszły mi 52 odcinki. Po wrzuceniu Skyrima chciałbym się zająć kolejną serią. W ankiecie, czyli w opisie tego filmiku będzie ankieta z propozycją, moją propozycją gier na kolejną serię. I oczywiście waszym zadaniem jest zagłosować, która seria ma się pojawić w kolejnej serii. Tak, także to chyba to tyle, co chciałem wam powiedzieć. Głosujcie i do zobaczenia. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć. Katar mam zajebisty. Elo.